Mała szansa, że mają coś wcześniej, ale ja już się nieraz spotkałem z tym, że mogą mieć. Nazwa świadczy o tym, że są nastawieni bojowo. Pewną drobną niewiadomą jest to, że nie wiemy, ilu ich jest. Dobra, chyba widziałem jednego. Tak, jest jeden. Jednego gościa mamy potwierdzonego. Dobra, zaraz zrobimy otwierającą salwę. Ale wyszliśmy mu strasznie pod burtę, więc... Tak, robią Legend of the Veil. Jest ich dwóch. Ah! No jak mi teraz będą uciekali w nieskończoność, no to też lipa. Trzeba było podpłynąć do nich od tyłu. Miałem za duży dystans. Może ich zmuszę do walki. Postaram się ich zmusić do walki. Na razie nie wygląda, żeby była taka możliwość. Kurde, jakby nas było dwóch, to byśmy się wystrzelili. Syrena w wodzie. What the fuck? Okej. Okay. Zaraz mamy, gdzie to jest moja muzyka bojowa? Widzieliście to? Przez całą szerokość pokładu z Blunderbussa? Miałem Fudrega? Fudrega miałem? Nie no, ten pierwszy Blunderbuss to mnie rozwalił. Drugi... No dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co się dzieje. No jeżeli mi się nie uda tego gościa odeprzeć, to będę miał problem, bo sami widzieliście, no zdjął mnie jak brudne gacie. Dosłownie. Jeszcze woła teraz kumpla.
What the fuck? Cholera, zatonę. Rozwalą mnie. Nie jestem w stanie tego gościa w ogóle odeprzeć. On mnie rozwala dosłownie strzałem, może dwoma. Pytanie dlaczego? Będę musiał zeskatlować. Ej, serio? What the fuck? <clears throat> To nawet nie jest zabawne, słuchajcie. Ja mam wrażenie, że on musi mieć albo, nie wiem, 300 pingu. Na razie jestem daleki od tego, żeby powiedzieć, że gra na wspomaganiu, ale... Dobra, muszę zeskatlować. Nie mam mi zapasów. Nie jestem w stanie nic mu zrobić. <clears throat> Jak teraz przywołam kaczora bez barnakli? Nie przywołam go. Nie, no po prostu, słuchaj, sami widzieliście, co tu się działo. Zero szans na jakikolwiek counterplay. Dobra, straciliśmy kąt, ustawiam nas w delikatnym pięciostopniowym skręcie. Wystrzelę się tam. Zgadłem, że brygantyna. Na spawn szkieletów. Jesteśmy w takim miejscu, że fale nas przy odrobinie szczęścia zasłaniają. I nas nie widać, i naszej syreny. Dobra. Jak mi się uda wsiąść na szkielety, gdzieś tu się powinny pojawić. O, są fanty. Zaraz się pojawią szkielety, tylko musimy wziąć oddech. Jest slup. Ale mnie laguje.
Kurde, dajcie mi wyjść! To gracz jest! <laughs> Cholerne szkielety! Bo więcej was matka nie miała? Fuck me! Szkielety nie pomagają. Trzeba było, kurde, zostawić żagle na 10%. Dopiero płynąć. Straszna lipa, że... A, dobra. Straszna lipa, że nie wpadłem na ten galeon, straciłem cenny czas. Mogę spróbować wybejlować ten galeon, ale... Gość chciał wsiąść, nie trafił. Ale fala. Durne szkielety, łatać te wiadra! Halo, za co ja wam płacę? Nie! Niestety, nasz respawn jest na morza dnie. Więc niestety, tyle z tej imprezy. Kurde, no nie mogę zostawić statku. To jest mój największy ból. Okej. Galeony ich tłuką. Jeżeli uda mi się wyłączyć mobilność. Dobra, dwa maszty poległy.
Jeżeli mi się uda wyłączyć mobilność i utrzymam dużą prędkość... Oczywiście, dobra, tyle by było z tego. Tyle by było z mojej dużej prędkości. Mamy ankorbole na karku, w szkielecie, więc to nie jest dobre miejsce, żebym przebywał. Bo teraz wszystko strzela do mnie, nic nie strzela do nich. Spróbujemy zrobić taki manewr. Wystrzelić się. Zostawimy statek na kursie na północny, na południowy wschód, zachód, przepraszam. I wystrzelimy się z działa. I będziemy liczyli na to, że ciśnienie, ale już widzę, że będą chcieli uciekać. Że ciśnienie, które galeony na nich, zobaczcie, widzicie? Podnoszą żagle, bo wiedzą, że są w ciasnej. O, kaczor, zbawicielu! Kaczor się obudzi martwy, niestety. Ale powinien zdążyć wrócić. Okej.
Siema, siema.
Jak się obudziłeś martwy, to po prostu wróć.
Dobra.
Dwóch. Ding. Widzicie? Dwie osoby. Just like that. Oni nie są wcale...
Blisko są?
Tak, są całkiem blisko.
Okej, to już idę.
Możesz ich spróbować jeszcze zbordować. Mhm. Dobra, ja mam magiczny zestaw.
Sprzedaję kryształ i zaraz ci wyjdę.
I są chętni. I walą prosto na nas. Mają flagę Ateny. Graty z tego. Graty z Emporium.
Dobra.
Mhm, walą prosto na mnie. Będę cię potrzebował.
Okej, teleportnąłem się już.
Okej. Okay. Wolisz to żagle?
Dobra.
Dobra, ja jestem na chainie.
Wyskakuję. Zabiję jednego. Wyskakuje.
Dobra.
Ostro prawo, ostro prawo. Open comms.
Okej. Podnoszę. I
Dobra. Jeden zabity, jeden poza statkiem. O, muszę wyskoczyć! Dobra, wyskoczyłem. Odleczyłem się. Jeden wyskoczył. To nie będzie trudne, słuchaj. Dobra, wszyscy martwi. Muzyka bojowa. Kradnę im szoty. Zrób im więcej dziur. Dobrze. Powiem, że otwarcie było you are so, so dumb. <laughs> Jej. Dobra, zaraz, zaraz wrócą wszyscy.
Okej.
Trzeszczą. Spróbuję się nie dać zabić. Może oni chcieli być friendly. Ding.
Tak, ginęli?
Jeden wrócił. Hitreg, ale mnie zlagowało. Sword Lunge. O, drugi. Blunder Snipe. Wylogował się. Może oni sesję chcieli kończyć, tylko zapomnieli nam powiedzieć. Wyszliśmy na jakiś z podsłuchów.
Okej, jeden się wspiął na... Jeden wlazł mi na statek, ale go zastrzeliłem z snajperki.